Cześć, dzień dobry, witam. Dzisiaj kolejny układ na płyteczce takiej prototypowej. Mianowicie, tak jak w tytule, układ, bardzo prosty układ czasomierza. Czegoś takiego jak na przykład, że wciskamy guzik, zapala nam się światło i po jakimś czasie ono gaśnie. Oczywiście odbiornikiem nie musi być światło, może być to jakiś silniczek, wszystko właściwie. Także przechodzimy do elementów. Na początku będziemy potrzebowali rezystorka o wartości 100 kilo, to znaczy zbliżonej do 100 kilo. Ja używam 80 i działa bardzo dobrze. Jako że ja używam jako odbiornika diody LED, no to oczywiście diody LED. Do diody LED rezystorka 100 ohmów, o wartości 100 ohmów. Coś nie umiem się dzisiaj za bardzo wysłowić. Kondensatorka, ja używam wartości 330 mikrofaradów, ale możecie użyć innej, po prostu będziecie mieli wtedy dłuższy maksymalny cykl, ten załączony. Potencjometr montażowy, ja używam wartości 50 kg, też możecie sobie dobrać ją. On będzie służył do ustawiania jakby długości tego cyklu. Obyście nie słyszeli tego, co się dzieje za oknem, bo ktoś strasznie głośno gra muzykę. Oraz jednego mikroswitcha, takiego zwykłego. Ja oczywiście mam, no poza rezystorami mam wszystko z wylutu, więc naprawdę bardzo prosty projekt. Oraz oczywiście mózgu, że tak to ujmę, tego układu, czyli tranzystorka BC548. Jest to tranzystor typu NPN o wyprowadzeniach kolejno kolektor, baza, emiter. No i teraz Facebook. Na poprzedniej próbie Discord się odzywał. No, przepraszam. Dobra. Oczywiście trochę kabelków. No i ewentualnie jeśli ktoś lutuje, to cyny, pasty, wiadomo. Dobra, zamontujemy sobie nasz tranzystor w płytce. Zamontujemy sobie również tego mikroswitcha. O Jezus, strasznie to jest mało miejsca na wszystko. Dobra, jeszcze sobie zamontujemy potencjometr. I teraz przechodzimy do rzeczy jakby prawdziwych, czyli łączymy sobie emiter z minusem kondensatora, czyli prawą nóżkę tranzystora łączymy z minusem kondensatora. Teraz bierzemy sobie rezystor 100 kilo, albo ten podobny do 100 kilo i jedną nóżkę do bazy, a drugą nóżkę do plusa kondensatora sobie łączymy.
Dobrze, teraz łączymy sobie, jakby wyjście mamy na kolektorze i no właśnie sobie teraz podłączyłem ten rezystorek 100 ohmów. Oczywiście jest to tranzystor typu NPN, jak już wspominałem, więc manipulujemy tutaj ładunkiem ujemnym, czyli minus diody podłączamy do rezystora, a plus diody bezpośrednio do plusa zasilania. Teraz sobie podłączymy tego mikroswitcha. Bierzemy jeden pin, podłączamy też bezpośrednio do plusa, a drugi pin podłączamy do plusa tego kondensatora i tu gdzie jest rezystor też. Teraz podłączymy sobie tenże potencjał, albo nie, jeszcze podłączymy minus zasilania do emitera, czyli do tej nóżki, gdzie mamy też podłączony minus kondensatora. Albo tak ładnie od końca, żeby było miejsce. Dobrze, teraz podłączymy sobie potencjometr i to będą ostatnie dwa połączenia, które wykonamy. Jedno, po prostu łączymy sobie go bezpośrednio z wyprowadzeniami kondensatora, jakby 1 do 1, środkowa i któraś z bocznych nóżek do kondensatora. Dobra, i tamtą podłączyłem do minusa, więc tą podłączam do plusa kondensatora i po prostu on reguluje, jak szybko będzie się rozładowywał ten kondensator, nie? To jest rezystor i po prostu przez niego rozładowujemy kondensator. I właściwie nasz układzik jest gotowy już. Także pozostaje nam go tylko zasilić. Do czego wykorzystamy sobie samodzielnie wykonany oczywiście zasilacz. Minus, plus. Zasilacz na około 3 V ustawiony. Więc go na razie wyjmę z kadru po prostu, żeby było więcej miejsca na ten układzik. Albo jeszcze takie ten pyk. Chwila, bo coś... A, dobra. Mikroswitcha odłączyłem przez przypadek paluchem. I klikamy. I utrzyma nam się to. Teraz sobie regulujemy po prostu, zobaczcie, tutaj bardzo krótki czas. Trochę dłuższy. Jeszcze trochę dłuższy. Ona tak niestety powoli wygasa, nie tak ładnie, gwałtownie, ale to jest do nadrobienia. Jakby da się to zrobić po prostu dodając kolejny tranzystor, może z jakąś diodą. Jakby tu już zostawiam waszej kreatywności.
Także jak widzicie, układzik działa. Mamy regulowany czas, dioda się świeci oraz wygasa. Jeśli byście mieli jakieś pytania może, czy coś by wam nie wyszło, to zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy na dole. O ile mi ich znowu YouTube nie wyłączy, bo to nie ja je wyłączam, żeby nie było. Ja bardzo sobie cenię komentarze wasze, bo mnie bardzo dużo też uczą. No, jeśli jesteś nowy tutaj na kanale, to może rozważysz mi, jeśli ci się spodobało, to łapkę w górę możesz dać. Jeśli ci się spodobała moja twórczość, może cała, to zapraszam, żebyś został tutaj ze mną, po prostu dając suba. No i to by było tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!